Szyba zapatrała.
Muszę zobaczyć, czy nagrywa. No, nagrywa. Witajcie, kochani, drodzy moi. Idziemy sobie na obiad. Tym razem postanowiłem dupy nie wieść na obiad. Po drodze oczywiście nie zajechaliśmy nigdzie do żadnej karczmy, <laughs> bo słabo usygnalizowane. Wszystkie knajpy przejechałem.
No właśnie. Oznaczenia to mają po cichowate.
Tak. A tu jest, jakby ktoś chciał się skontaktować. No. Widoczki tu u nas są takie superowate.
Coś jedzie.
W chłodzie jest super. I teraz postanowiliśmy 1,5 kilometra z buta iść na obiad, bo jak sobie pojadę samochodem, nawet jakbym jedno piwo wypił, to nie chcę po prostu ryzykować. Ja mam ostre zasady takie, że po prostu jak jadę, to nie piję.
Dokładnie.
Nie siadam za kółko i
No i bardzo dobre zasady, pochwalam.
kiedyś byłem młodszy, to po jednym piwie wsiadałem i jechałem. A teraz powiedziałem sobie już od bardzo, bardzo długiego czasu, że nie. Praktycznie od czasu, jak mam motocykl, to sztywne zasady trzymam i nie siadam za kółko, nawet po jednym piwie.
No to nie ma sensu.
A teraz idziemy do jednego z bardziej chwalonych
Miejsc?
miejsc. Się nazywa Szynk na Zamościu. Idziemy sobie zjeść obiadzik. Do obiadziku być może jakieś piwko. O.
No, trzeba się rozchadzać, no bo
Tak, ja muszę nogę rozchodzić, a nie wszędzie dupę wozić, a nogi mam nierozchodzone i potem jeszcze chciałem podczas tego urlopu Łysogórę zaliczyć.
no.
Także
A tam samochodem nie wjedziesz.
tak, tam nie wjedziesz samochodem, samochód trzeba na parkingu zostawić, także trzeba mierzyć siły na zamiary, zamiary na siły, sorry. Zamiary na siły trzeba mierzyć. No i niestety trzeba chodzić.
Chodzić, chodzić.
Trzeba chodzić, żeby się rozchodzić.
No niestety, nie ma innego wyjścia.
Tak. Także postanowiłem <clears throat> iść. Tam jak patrzyłem na mapę, to jest 1,4 chyba, czy 1,6 kilometra.
Nie jest daleko, a spacerek mi nie zawadzi. Mamy cały dzień przed sobą.
No oczywiście, to która godzina jest.
Tak. Tak. Byliśmy w Ostoi Żubrów, w Zagrodzie, byliśmy w Ustrzykach Górnych. A praktycznie w tych Ustrzykach Górnych to nic nie ma.
To nic nie ma, trzy te.
Trzy domy na krzyż i miejsca noclegowe.
Tak.
Kiedyś tam była kultura, inna, klimat. Przyjeżdżałem, patrzyłem, czy te pole namiotowe jest, co my tam żeśmy urzędowali tyle razy. Nie ma. Został kamping.
Pozmieniane wszystko.
Wszystko zarośnięte, zarosło. Także pod namiot bym już nie ryzykował tu jechać. Mało miejsc takich jest do rozbicia namiotem.
No, do rozbicia się. No, rzeczywiście rzadko, nie?
No. Tam jeszcze jak jechaliśmy na Dwernik, bo na Dwernik jechaliśmy, Dwernik, Dwerniczek. Pojechaliśmy sobie tu w Brzegach Górnych. Na rozwidleniu skręciliśmy właśnie na Dwernik, Dwerniczek i pojechaliśmy na Stuposiany właśnie przez Dwernik, Dwerniczek. No, odwiedziliśmy to Ostoję Żubrów, co udokumentowałem na filmie.
Ale fajne te drogi to są.
No i co jeszcze takiego? Potem pojechaliśmy do Mucznego, ale tego już nie dokumentowałem.
Tam też w Mucznym trzy chałupy i jeden wielki budynek na turystów.
Tak, w Mucznym. Tak. Zamknięty parking, nie było gdzie samochodu postawić. Było pobocze całe zajęte. No i tam ta cerkiewka taka odremontowana, drewniana. I to wszystko, nic więcej. Ewentualnie jak wyjść sobie na szlak, po szlaku pochodzić, owszem, po szlakach. A tak,
Ale co ciekawe, właśnie przy szlakach jak parkingi, to zaraz płatne.
no. Byliśmy, chcieliśmy kupić serki, no to zajechałem przed Brzegami. Tam jest taka bacówka. Jedna bacówka zamknięta jest, a tam były najlepsze serki. No i druga. I się umówiliśmy z panem.
Na drugą stronę musimy, nie? Tak, ale przejdziemy tam na tamtą stronę.
Tak, tak. I z panem się umówiliśmy, że jutro po 9:00 tam zajedziemy. I ten.
Tak, do brzegu, nie?
Tak, do Brzegów. Kawałek za brzegami, między Brzegami a Ustrzykami. Pan ma taką budę z serkami, a dzisiaj był autobus, wszystko wykupili. No i kiszka.
Hurtem!
Hurtem wykupili wszystko. Także dzisiaj serków nie kupiliśmy, nie mamy. A w takich sklepach spożywczych to są serki pakowane w folię.
Nie.
To jest
Pic na wodę, fotomontaż.
tak, nie dla mnie. Także idziemy sobie na obiadzik. Ja muszę to łódkę rozchodzić sobie, bo już teraz mnie boli, czuję. No ale pomału, pomału sobie dojdziemy.
Pomalutku, nikt nas nie goni. Tak.
Nie ma się co spieszyć.
Tak.
Ja przyjechałam na urlop, a nie kurczę mać znowuż kolejny ten bieg robić.
Tak, przy okazji tutaj potoki Wam pokażę, bo będziemy przechodzić przez Solinkę. Właśnie zbliżamy się do mostu na Solince. I trochę, trochę, trochę z marszu nagram. No naprawdę, nie chce mi się dupę wozić wszędzie.
No, stale za kierownicą to też tak.
Ja wiem, nie jeden to by powiedział, nawet tamte 500 metrów. Miałem kolegę, który, kurde, 100 metrów po gazety jeździł, kurde, z dużym Fiatem. No, ale to już bez przesady. O, tam w dole słychać potok. I rzeka Solinka. Zaraz wam to pokażę, bo jest tablica. Tak, tu jest rzeka Solinka. Na tablicy pokazana. Tam jest fajna taka skarpa. Widać? No i teraz przechodzimy nad potokiem. Już wchodzimy na mostek. A kiedyś z Dołżycy tutaj, to żeśmy jak dżinksy chodzili do Cisnej, do sklepów i oczywiście po browarki.
No. No. Tylko pieską trzeba tam.
O, i tak wygląda fajnie sobie potok. Z chęcią bym tam zlazł, kurde, se nogi pomoczył. O Jezu.
No ale widzisz, brzegi są wszędzie zarośnięte.
No.
Nie ma nawet właśnie zejścia, żeby sobie można...
Na tamie nagrywałem ryby przy zamkniętym obiektywie. Dałem dupy totalnie. Także no. Także no nie będzie. Nie będę drugi raz do Soliny jechał, żeby nagrać ryby tylko. Tak to się przedstawia. No widoki niesamowite. Można...
Tam, gdzie płynie, to by było chłodne, ale tutaj miejsce stojące, to by było ciepła woda.
Tak, tak, tu cieplejsza woda, oczywiście.
No, no.
To jest po tej stronie. No, a tu po tej stronie, druga strona jest też fajna. Jest zarąbiście, no i sobie idziemy na ten obiad. Co ja będę, kurde, tak jak mówię, dupę woził wszędzie. Mógłbym, oczywiście, żebym mógł. Ale tam chcemy sobie kupić ze 4 piwa.
Bo wczoraj kupiliśmy sobie dwa takie na spróbowanie, takie regionalne, Duch Sanu. Jedne było, jedna była zerówka malinowa, to smakowała, powiem wam, pierwszorzędnie, tak jak <laughs> woda kiedyś z saturatora.
No zerówka te. Jak oranżadka, no. No, dokładnie.
Woda z sokiem z saturatora. I powiem wam coś takiego, że tego piwa nie szło pić, napić się jednego łyczka. Tylko jak człowiek wziął tą szklankę, no to kilka łyków musiał wziąć.
No.
Ewenement. No pierwszy raz z takim czymś się spotkałem. Autobusy jeżdżą sobie. Jest przystanek.
To ja będę siedzieć na kwaterze. Wsadzę tyłek w krzesło i będę siedzieć.
Jadą motorki. Jeden pojechał. Jedzie drugi. Jedzie trzeci.
Ale tu stale, nie?
Tak, tu motocyklistów jest bardzo dużo.
Migają.
No ale tu można po prostu złożyć się na kolanko w tych zakrętach.
No.
Także ktoś ma nakeda, tak tu jechały nakedami, czy turystyka, to może sobie pozwolić.
No.
Ja chopperem bym no nie dał rady.
Ciężej by było na pewno.
No musiałbym zakręty zwalniać. Nie inaczej. Jak my daleko żeśmy odeszli?
Nie, troszeczkę tylko.
Kawałek.
Kawalątek dopiero.
No ale tak chciałem udokumentować. O, tutaj drwa są przygotowywane, taki tartak jest.
No.
Jakie drzewo! Jakie drzewo!
Drewniane.
Drzewo drzewiane. O, teraz jest cień, to jest kurde fajnie, przyjemnie.
No fajnie. Wtedy rzeźko tak, nie?
Tak, czapkę zdjąłem. Glacę sobie chłodzę. No i dzisiaj postanowiliśmy właśnie trochę lata zrobić.
Tak.
No bo... A na drugi rok może
Będzie przygotowanie, to nic nie jest.
tak, będzie przygotowanie do biegu rzeźnika i być może no, zwalę parę kilo Zrzucę, nogi rozchodzę. No i może być nawet ciekawie.
No bo z tą łydką to by
Tak, z tą łydką daleko teraz na tym biegu nie zaszedł. Chociaż ci państwo mnie namawiali, bo można się jeszcze zapisać. Jeszcze zapisy trwają. Jak tam wchodziłem na tą stronę, sprawdzałem. Jeszcze są zapisy. No ale nie chcę ryzykować, nie chcę. Bo dosłownie dałbym plamę, no. A nie chcę tu angażować helikoptera, kurde, LPR-u, żeby mnie tu, kurde, z połowy szlaku, kurde, ściągał.
ściągał.
No i dobra, to by było na razie na tyle. Nie będę całej drogi nagrywał.